Cześć, witam Was w nowej serii Rozmowy na gorąco. Ta seria będzie polegała na zadawaniu pytań. Ale przepraszam, przepraszam, kamerzysta mi mówi z góry, że gość jest już gotowy, więc powitajmy Diksura. Witam Cię, Diksurze, zapraszam tu na fotel.
Witam.
Wiadomo, że nasz program polega na rozmawianiu i zadawaniu pytań, więc na początek zadam Ci kilka z nich. Skąd pomysł, żeby nagrywać filmiki na YouTube?
No, pomysł się wziął po prostu stąd, że oglądałem filmiki innych, szczególnie Maszyny, i mi się bardzo spodobała i postanowiłem sam spróbować, no i nawet mi to dobrze wychodziło, no i się stało, mam teraz trochę widzów, a dlatego, że nigdy nie odpuszczałem, zawsze próbowałem robić jak najlepiej wszystkie filmy. No i po prostu mi to sprawiało przyjemność, więc to też ma wielki plus. Lubię kręcić po prostu filmy.
Dobrze, więc drugie pytanie jest takie. Czy było Ci trudno zdobyć widzów w tak młodym wieku? Po twoim głosie sądzę, że masz młody wiek.
Tak, mam zaledwie 12 lat, teraz w styczniu będę miał tylko 3, będę miał 13, ale głównie zacząłem od 10 lat, kiedy wydałem Gothic Nieznane Ciekawostki, ale już angażowałem się w ogóle w kręcenie filmów, już chciałem w wieku 8 lat. Pamiętam jak w Gothicu na komputerze od brata. Bawiłem się różnymi komendami, testowałem wszystko, nawet próbowałem mody robić, ale to mi akurat już nie wychodziło. No i właśnie później w wieku 11 lat zacząłem ogarniać Sony Vegasa, korzystałem z wszystkich możliwych poradników na YouTube, szło mi coraz lepiej z filmami. Później od 40 widzów już szło gładko, bo wydałem już później Minecraft Gmod, już dużo widzów w krótkim czasie zaczęło przybywać.
A co inspirowało Ci najbardziej przy nagrywaniu?
Wiemy głównie pobierałem z różnych gier, no i pobierałem także z innych filmów, na przykład Minecraft Horror. Inspirowałem się Penumbrą oraz filmem Minecraft Opty. Tylko zobaczyłem tylko niecały sezon drugi, ale już mi się spodobało, już chciałem nawet coś podobnego robić.
Ale głównie to się opierało na Penumbrze. Gdyby Penumbrze na przykład nie zagrał, to bym nie zrobił tego filmu. A w ogóle machinimą zacząłem się interesować, znaczy machinimą.
A tak przepraszam, że wejdę w zdanie, a Minecraft Horror to jest, słyszeliśmy, że to jest twoja nowa seria, czy to prawda?
Tak, nowa seria niedawno wydana. W ogóle to jak miałem 8 lat i bym nie znalazł tej machinimy z Gothica, tego wszystkiego, to nie wiem, czy bym właśnie miał konto na YouTube, bym to wszystko stworzył. Najbardziej inspirowało mi te filmy, ta machinima z Gothica, że chciałam właśnie coś takiego stworzyć. Później zainteresowałem się Minecraftem dzięki użytkownikowi Darkuso.pl i później jeszcze chciałem tworzyć z Garry's Moda, bo tu komiks miał bardzo fajne z tego filmy. No i postanowiłem połączyć Minecrafta z Garry's Modem, coś tam znalazłem różne pliki, pomieszałem, wyszedł Minecraft Gmod, jakoś to było po prostu.
A gdyby ludzie cię odrzucili swoimi filmami, poddałbyś się?
Nie, nigdy bym się nie poddał. Zawsze bym po prostu tworzył, ponieważ to jest moje hobby, to mi sprawia przyjemność. Nawet jakby wszyscy po prostu odeszli, miałbym jednego albo zero widzów, to dalej bym tworzył. Zawsze jest jakaś nadzieja, zawsze coś jest. Po prostu lubię. Lubię.
Dobrze, czy masz zamiar nagrywać jakieś dalej filmiki?
Tak, będę
Powiedz, jakie to będą, może to będą niespodzianki, różne konkursy.
teraz się głównie zajmuję Minecraft horrorem, no i będę wracać jeszcze do Minecraft Gmod, będę go coraz bardziej rozwijał na różne dodatki. Tak jak fajnie wyszedł Minecraft Więzienie, będę to jeszcze bardziej próbował rozszerzać. No i główną serię pociągnę, coś tam muszę wymyślić. I no, a planuję też nad różnymi seriami live, gdzie będą moi widzowie zadawać mi pytania, na które będę odpowiadał, też o tym właśnie myślę. No i tyle. Jeszcze na pewno jeszcze będę wydawał dużo nowych, ciekawych filmów, bo ciągle mam dużo pomysłów i nigdy mi się pomysły nie kończą.
Tak, w takich młodych głowach to zawsze się rodzą dobre i ważne pomysły, więc uważajmy na takiego Diksura. Dziękuję za wywiad z tobą. To był bardzo miły wywiad. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!